Cześć! W poprzednim odcinku zaprezentowałem, w jaki sposób można zbudować taki bardzo prosty układ, który posłuży na przykład do sterowania podlewania wodą ogrodu. Dzisiaj układ ten będę chciał rozbudować, nieco zautomatyzować o dodatkowe aparaty sterujące, jak również przyciski. W moim projekcie tutaj wykorzystam w pierwszej kolejności wyłącznik awaryjny, który rozłączy układ, gdyby się coś niepokojącego działo. Następnie wykorzystam przycisk monostabilny do załączania i wyłączania układu. Dodatkowo będzie tutaj podświetlenie działania układu. Ponieważ chcę wykorzystać przyciski monostabilne, będę musiał zrealizować również samo podtrzymanie układu. Będę potrzebował takiego prostego przekaźnika, który posiada zaciski normalnie otwarte i normalnie zamknięte. Cewka tego przekaźnika jest zasilana prądem przemiennym 230 V, a styki są przeznaczone na prąd również przemienny. Tutaj jest 250 V, 10 A maksymalnie. Następnie wykorzystam wyłącznik krańcowy. Mógłbym również wykorzystać na przykład jakiś czujnik. Ten wyłącznik będę chciał zainstalować na przykład w bramie wjazdowej albo w bramie wyjściowej. Chodzi mi tutaj o to, że gdy będę chciał na przykład wjechać na posesję albo wejść, po otworzeniu drzwi, furtki, automatycznie ta krańcówka rozłączy mi cały układ. Będzie to zrealizowane dlatego, ponieważ gdy będzie dokonywane podlewanie wodą ogrodu, nie chcę, aby przechodząc przez ogród albo przejeżdżając, sam się zmoczyć albo zmoczyć samochód. Dlatego po otworzeniu zostanie rozłączony układ i automatycznie zapali nam się lampka sygnalizacyjna, że furtka została otwarta. Następnie wykorzystam oczywiście tutaj moje zaciski. Będzie bardzo dużo przewodów, dlatego korzystanie z takich zacisków bardzo ułatwia pracę. Wykorzystam oczywiście stycznik do podłączenia na przykład pompy wody. Jeżeli mamy pompę, gdzie jest zasilana prądem przemiennym i mamy trzy fazy, no to potrzebujemy stycznika trzyfazowego.
Następnie zostanie wykorzystany również wyłącznik silnikowy z blokiem, gdzie mamy zaciski pomocnicze NC i NO. Jeżeli coś niepokojącego działoby się z silnikiem, zostanie wyzwolony ten wyłącznik silnikowy, on zadziała i automatycznie ten blok pomocniczy rozłączy nam cały układ. Następnie mam tutaj oczywiście przekaźnik czasowy, który ostatnio prezentowałem. Tutaj dzięki temu będę mógł ustawić, jak często ma załączać się układ podlewaniem wody. I będzie jeszcze jedna lampka. Tutaj akurat będzie świeciła się na czerwono, czyli ona będzie sygnalizowała, że na przykład coś niepokojącego dzieje się z układem, czyli został wyzwolony wyłącznik silnikowy, czyli będzie to informacja o awarii. Sterowanie będzie odbywało się przy pomocy prądu przemiennego 230 V. Mógłbym oczywiście wykorzystać 24 V, ale wtedy też będę potrzebował aparaty na prąd stały. Schemat zamieszczę na końcu tego filmu. Wygląda on następująco. Ja nie będę budował tutaj krok po kroku tego układu, nie będę go tutaj pokazywał, tylko oczywiście go zbuduję wcześniej i później pokażę Wam, jak działa. Zbudowanie tego nie jest trudne. Tutaj przedstawiłem wszystkie po kolei zaciski przycisków, aparatów, także bardzo prosto jest odnaleźć, gdzie co konkretnie ma być podłączone. Tak jak na przykład tutaj mam przewód fazowy, bezpiecznik i pierwszy aparat jaki jest, to jest Q1 i Q1 to jest wyłącznik silnikowy. I tutaj mam na przykład zacisk 1.21, normalnie zamknięty, będzie wejście i tak samo na przykład tutaj jest to opisane. Także tutaj będzie wejście, tu kolejnie będzie wyjście, gdzie następnie przejdę na wyłącznik awaryjny, zacisk numer 1, NC, czyli normalnie zamknięty, 1 i wyjście i tak dalej, i tak dalej, krok po kroku. Ponieważ zbudowanie tego układu będzie trwało z kilkanaście minut, dlatego nie chcę akurat tego prezentować, jak krok po kroku to podłączam.
Zbudowałem już układ według mojego schematu i o ile schemat jest ok, o tyle całe to okablowanie wygląda niestety już niezbyt atrakcyjnie. Jest mnóstwo tych przewodów, dlatego też właśnie jak im bardziej automatyzujemy nasz układ, tym więcej powstaje przewodów i powstaje taka sałata. Dało mi to też do myślenia i w następnych odcinkach, jak będę budował układy, wykorzystam sobie dodatkowo korytka, w których będą schowane te przewody. Będzie to o wiele bardziej estetyczne rozwiązanie. Dobrze, w tym momencie już mogę załączyć mój układ i pokażę Wam, jak to działa. Tutaj zaświeciła się pierwsza lampka sygnalizacyjna, że brama jest niezamknięta. Jest to ta krańcówka. Gdy zamkniemy bramę albo furtkę, automatycznie ona zgaśnie. I teraz zobaczcie, jeżeli mamy otwartą furtkę, to nie da się załączyć tego układu. Zamykamy furtkę. Możemy nacisnąć przycisk i układ startuje. Tutaj, jak widać, jest od razu też podświetlenie informujące, że układ działa. Ja nie mam tutaj zainstalowanej pompy wody. Posłużę się tylko do celów testowych tą oto żarówką. Po naciśnięciu przycisku Start układ ma samo podtrzymanie, także nie trzeba nic zrobić. Przyciskiem Stop rozłączamy. Następnie mam tutaj grzybek, wyłącznik awaryjny, gdyby się coś działo. Pokażę Wam, jak to działa. Czyli tak, załączony jest układ. Gdy nacisnę grzybek, rozłącza nam się. Teraz ponownie przełączę go na stan wyjściowy. Dobrze. Jak widać, układ nie załączy się automatycznie sam. O to właśnie mi też chodziło. Należy ponownie nacisnąć przycisk Start. Słuchajcie, gdybym nie wykorzystał przycisków monostabilnych, ale na przykład tylko takie, gdzie jest układ rozłączony, załączony, to gdybym na przykład nacisnął przycisk awaryjny, później go odbezpieczył ponownie, to układ sam wystartowałby, ponieważ tutaj nie przełączyłem manualnie na wyłączony. No jest to niezbyt dobre rozwiązanie, jeżeli zastosuje się tego typu wyłączniki.
Następnie mam tutaj w układzie również kolejną lampkę. Jest ona bodajże czerwona. I tak, kiedy ona zadziała? Jeżeli działa mi układ i coś niedobrego działoby się z motorem, to automatycznie zostanie wyzwolony wyłącznik silnikowy. Ja tutaj zrobię taką symulację tylko. Jak widać, on się automatycznie rozłączył. I podobnie jak poprzednio, czyli tak, lampka mi się zaświeciła na pulpicie. Jest problem z wyłącznikiem. Załączę go ponownie, czyli usunąłem jakąś usterkę, załączę go ponownie. I tak jak poprzednio, układ nie zastartuje sam. Muszę sam załączyć układ. Dodatkowo pokażę Wam jeszcze tutaj, tak jak poprzednio, ustawiłem sobie pauzę działania na 2 sekundy. Działanie, czyli w tym przypadku podlewanie wodą na 5 sekund. Oczywiście tu można ustawić aż minuty, bodajże do 60 minut, także jest szeroki zakres. <clears throat> Zobaczmy jeszcze raz, jak to działa. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa i kolejno 5 sekund. Także w ten sposób oto działa przekaźnik czasowy. Jeżeli chodzi o ten układ, to dodatkowo chciałbym go nawet jeszcze rozbudować na przykład o czujnik wilgotności ziemi. Chodzi o to, że on by się po prostu sam załączył albo wyłączył, gdy wykryje taką potrzebę. Jeżeli wykryje, że ziemia jest wilgotna, no to nie ma potrzeby załączania. Dodatkowo wymieniłbym na przykład ten programator czasowy, przekaźnik czasowy, na taki programator dni i konkretnych godzin. Czyli ustawiłbym sobie na przykład, że ma się załączyć w poniedziałek, wtorek, środę i konkretnie na przykład od godziny 17 do 20. Kolejny czujnik, który mógłbym zastosować, byłby to czujnik wody z ujęcia miejskiego. Czyli jeżeli nie płynęłaby woda, to nie chciałbym, aby automatycznie pompa pracowała na sucho.
Dodatkowo mógłbym jeszcze zastosować na przykład czujnik zbiornika. Jeżeli mamy w ogrodzie jakiś zbiornik na wodę, na przykład deszczówki, to można by było zastosować czujnik pływakowy i w momencie, gdyby zabrakło nam wody w tym zbiorniku, to przy pomocy dodatkowego przekaźnika zrobiłbym taki obwód, że automatycznie przełączyłoby się zasilanie w wodę na ujęcie miejskie. Także byłby to kolejny punkt do automatyzacji. W tym odcinku będzie już to wszystko. Tak jak obiecałem, na końcu tego filmu zamieszczę jeszcze schemat, który przygotowałem. I w kolejnym odcinku jeszcze będę chciał pokazać Wam, jak można zamontować wyłącznik czasowy na konkretne dni. I mam nadzieję, że już niebawem taki układ, jaki tutaj zastosowałem, oprę na Siemens Logo. Jak na razie niestety nie mogę wykorzystać jeszcze tego w moich projektach. Wąskim gardłem okazał się niestety komputer. Okazało się, że komputery Maca od Apple nie wspierają oprogramowania tego sterownika. Najnowsze oprogramowanie, które mam zainstalowane, ten system operacyjny, nie współgra niestety mi z oprogramowaniem tego sterownika. Jeżeli się uda, być może jeszcze nawet zbuduję układy przy użyciu Arduino. Jeżeli chodzi w ogóle o ten cały system tutaj, no jest to dość kosztowna na pewno zabawa. Domyślam się, że można pewnie kupić jakąś małą skrzyneczkę, gdzie wszystko jest upchane na jednej płytce, no ale tutaj bardziej bym powiedział, że chodzi o to, że można samemu sobie coś zbudować, można samemu rozbudować o kolejne funkcje, jakie na przykład potrzebujemy. No i przede wszystkim uczymy się budować tego typu układy. Jeżeli dojdzie do jakiegoś uszkodzenia, to sami jesteśmy sobie bardzo szybko zdiagnozować, gdzie co konkretnie jest uszkodzone. Dzięki i zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!